Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Redline. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 sierpnia.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Wszyscy na pokład!
Płyniemy do pirackiego bagna.
Ruszajcie skrzydłami! Napełnijcie ten statek po brzegi! Przynieście tylko najlepsze skórki. To będzie legendarna przesyłka! Potrzebujemy tylko skórek! Wymień swoje łupy z CS2 i stwórz idealny ekwipunek na pirackiej wymianie. Najlepsza wymiana skórek CS2. Użyj kodu promocyjnego na ekranie, aby zdobyć darmowy skarb.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj jesteśmy na G4Skinsie, gdzie będziemy robić sobie od 50 zł do kosy. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Więc jest też, słuchajcie, troszeczkę skrzynek nowych do przetestowania, więc na pewno użyjemy. Więc czekajcie, w sumie zacznijmy sobie tutaj za 14 zł skrzyneczka. Mamy tutaj sporo fajnych skinów z tego, co widzę, na 1200, dobra, grubo. Jak na skrzyneczkę za 14 zł, no to jest to naprawdę grubo, więc idziemy z pierwszą skrzyneczką, moi drodzy, i co w tym momencie nam wypada? Wypada nam taki umpik. 22, ej, spoko, jak najbardziej spoko skinek. Zostaje na razie, powiedzmy. Dobra, na razie niech zostanie. Ogólnie jest to pierwszy odcinek z kamerką od długiego czasu, więc zobaczymy, może będę teraz z kamerką, no trzeba troszeczkę więcej się przygotować na pewno do tego odcinka, bo trzeba wszystko poustawiać tutaj. 4 zł, kurczę, no i to już skinek mało warty skin. Sprzedajmy w sumie też tego, i będziemy wiedzieli, jaką mamy sytuację. Sytuacja jest praktycznie identyczna jak na starcie, więc może jakiś kontrol, tylko jaki? Może weźmy sobie coś, kurczę, mamy 52, ja myślę tak 35 zł jakiś skinek, który by kosztował, no to mógłby być naprawdę spoko, tylko coś ładne, no naklejka, dobra, naklejka jest zawsze spoko. No tutaj dajmy sobie digielka po drugiej stronie w skrzyneczce niebieskiej, więc tak to zrobimy, tylko teraz tak, ja bym poszedł tą taktyką po prostu, idziemy teraz sobie, no i mamy naklejkę, słuchajcie, pięknie, pięknie, naklejeczka została zrobiona, całe szczęście. Więc czekajcie, czekajcie. Sytuacja poprawiona. Ja bym teraz zrobił to ponownie. Jeśli się uda, no to idziemy właśnie coś innego. Na przykład bitwę zrobić czy coś, tylko trzymajmy kciuki. Słuchajcie, trzymamy kciuki i teraz w tym momencie jest naklejka. Super, super. Ej, coś układa się nam wszystko. W fajną całość może się ułożyć, jaką może być po prostu koska. Teraz idziemy, słuchajcie, w bitewki.
Tylko. Czy nas interesują te bitwy z graczami? Może i interesują, tylko jakieś takie przystępne, że tak powiem. Na pewno jest to 32 zł, no nas nie stać na taką bitwę, ale jakby ktoś stworzył w tym momencie coś, dobra, 16 zł, kurczę, czteroosobowa bitwa, nie, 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 to nie jest na ten czas, sam tworzę bitwę, dobra. Skrzyneczka, która jest spoko, czekajcie, jest tania, to jest one moment. Więc dajmy sobie tak, myślę, że 4 te skrzynie, nie, no więcej, dajmy 5, to będzie równe 20 zł za tą bitwę. Dajmy 3 graczy, publiczna bitwa. No i co, chwileczkę sobie zaczekamy, aż tutaj gracze się zbiorą chętni, którzy będą chcieli z nami powalczyć. Dobra, bitwa za chwilę się zaczyna. Gracze się zebrali, więc zobaczmy, jak to wygląda. Pierwsze skiny raczej nie są zbyt dobre. Nie no, w sumie spoko, bo no właśnie, chciałem powiedzieć, dopóki nie jest to Gloczek, no to jest spoko. Niestety trafiam Glocka. Dobra, teraz nie trafiam, ale przeciwnicy również nie trafiają, ale mam na całkiem fajny skinek. Tu jest jeden Glock, no teraz by się przydało, żeby dostał tego Glocka jednak, nie dostaje go. Są tutaj na pewno, kurczę, no i to już jest pewna przegrana. Zobaczmy tylko, jak się bitwa w ogóle zaprezentuje. No byłem najgorszy ze wszystkich niestety, 68 zł warte skiny, które wypadły, czyli myślę, że naprawdę w porządku. Pójdźmy może, no czekajcie, a te słuchajcie skrzyneczkę, co to jest w ogóle? Jakieś nowe skrzynie, rękawice. Czy ona jest dostępna na bitwach? Jest duża szansa, że nie jest, ale jeśli jest, no to ja bym był chętny. Niestety nie, niestety nie, jest tutaj inny beast. Ale dobra, czekajcie, otwórzmy tę skrzynkę. Nie będziemy sprawdzać, co w tej skrzyni w ogóle jest. Tylko ją otworzymy. Czekajcie, mam 70, więc dobra, dwoma możemy pójść również na trzech graczy. Więc klikamy to, bitwa na trzech graczy na skrzyneczki Beast. Nie mam tutaj pojęcia, czego się spodziewać, no ale po obrazku można zobaczyć, że to pewnie będzie 5-7, będzie AWP, więc jeśli AWP Hyper Beasta zdobędziemy z bitwy za 21, a żeby wygrać PaySafeCard, napisz, co jadłeś lub jadłaś na śniadanie i liczbę od 1 do 5 zł, no to to już naprawdę będzie bardzo dobry skin. Ej, tutaj fajnie całkiem to poleciało, no nie? Ej, zaskoczyła skrzynia, zaskoczyła. Czy to jest zwycięstwo? Remis. To jest, słuchajcie, remis w tym momencie. Nie, nie, czemu G4Skins, czemu mi to zrobiłeś? Patrzcie, te skiny powinny być aktualnie moje. Niestety zostały zgarnięte perfidnie przez mojego przeciwnika, przez co mamy teraz kłopoty. No bo żeby nie to, no to by było naprawdę dobrze. Czekajcie, skrzynia naprawdę mi się spodobała, no bo mega dobrymi skinami tak naprawdę zarzuciła. Dajmy jej jeszcze jedną szansę, tylko teraz na 4, słuchajcie. Teraz na 4. Albo teraz, albo nic. Znaczy w sumie albo teraz, albo nic. Nie, no jeszcze będzie szansa. Myślę, że można zrobić jakiegoś fajniejszego kontrola lub coś podobnego. No i to też myślę, że mogłoby dobrze wyjść.
Dobra, znalazł się jeden przeciwnik, więc resztę sobie wypełnimy bocikami. No i kurczę, miejmy nadzieję, że to już akurat pójdzie, bo w poprzedniej bitwie niestety gigantyczne nieszczęście poszło, przez które naprawdę mieliśmy duże tarapaty. Czekajcie, ta kamerka w sumie chyba zasłania moje dropy, no nie? Będzie trzeba coś tutaj naprawić, poprawić. O kurde, 51 zł, ej, ta skrzynia jest chora. Ta skrzynia naprawdę jest chora. Zobaczcie, że nie dropią nam aktualnie nad najlepsze rzeczy z tej skrzyni, a ona już jest naprawdę mega dobra. Czekajcie, ja muszę aż sprawdzić. Ja muszę sprawdzić tą skrzynię. To jest najlepsza z w ogóle skrzynia, co ciekawe. No i tak, tu jest najlepszy co? Okej. Czyli 5-7 Hyper Beast może być droższy od AWP Hyper Beast, tego się nie spodziewałem. No i to jest maksymalnie 449 zł, kosztuje taki 5-7 z tej skrzyneczki, więc bardzo dużo, bardzo dużo. No ma szanse minimalne, ale tutaj na te skiny już są naprawdę dosyć spore, jak widzimy, więc skrzynia ciekawa. Niestety w aktualnym momencie raczej nie chcę iść w tę skrzyneczkę. Ja bym poszukał taktyki, wiecie, jakieś fajne na kontrolu, porobiąc coś na przykład, kurczę, przycelujmy może w skina za 15 zł jakiegoś wartego, tylko coś o dobra, ale ładna naklejka, podoba mi się naklejka Inferno, więc jak najbardziej, słuchajcie, spoko. No i co, dajemy sobie ponownie tego digielka, bo przynosił nam szczęście po prostu przy tej skrzyneczce. No i dobra, jak to ustalamy? Ja bym poszedł w taktykę, że będziemy startować od 10% i będziemy zwiększać co 5, aż wypadnie naklejka. To się naprawdę może sprawdzić, to naprawdę może się sprawdzić, moi drodzy. Ja tutaj zerkam tylko, czy się nagrywa, więc dobra, leci pierwsze gdzieś, no i zrobione, no czego tutaj więcej oczekiwać? Na 10, o kurde, na 10% naprawdę to się udało, grubo, grubo, nie spodziewałem się, naprawdę się nie spodziewałem, bo to 2,40 kosztuje takie otwarcie. Dobra, mamy digielka, więc teraz idziemy tutaj po 15% na skrzyneczkę pomarańczową. Niestety to nie siada, totalnie nie siada, okej, dajemy 20. No tak myślę, że tak do 40, to nie no, do 35, do 35 musi się nam udać, inaczej metoda się po prostu nie sprawdzi. No i niestety nie, okej, zaczęła zawodzić, <laughs> niestety. Na zachętę się udało, no a teraz nastąpiły po prostu dobra, jest, okej, 30%. Zobaczmy w ogóle, jak to się prezentuje. Okej, no dobra, czyli te 30 to jest już moment, kiedy jest tak średnio, czyli 25 maksymalnie. Dobra, daję ostatnią szansę tej metodzie, jeśli się nie sprawdzi, to pójdziemy w coś mocniejszego niż ta metoda, znaczy wiecie, po prostu w mocniejszego skina sobie pójdziemy. Od razu mniej więcej za wszystko, co mam. Czekajcie, dobrze mówiłem, że 25%? Nie wiem, chyba nie nawet. Dobra, zerknijmy. Jak to się prezentuje? Jest, dobra, jest naklejka, czyli te 5, o których mówiłem wcześniej. No i dobra, sprzedajmy. No i wygląda... Dobra, tak jest, tak jest. 25% to jest ostateczny moment. Mamy 41 zł. Wiecie co? Ja bym teraz poszedł naprawdę w coś troszeczkę mocniejszego. Znowu Deagle, bo on całkiem spoko nam tutaj daje szczęście. Więc teraz weźmy na przykład stówę, no nie? Żeby nie bawić się. Naklejeczka za stówę Navi 2015, więc jak najbardziej naklejeczka myślę, że z potencjałem, więc idziemy w to, idziemy w to. Czy my chcemy zrobić tą metodę? Ej, czy my zrobimy tą metodę na tej naklejce? To by było ciekawe. Ej, to by... Dobra, zróbmy, zróbmy. Na skinie, wiecie, za 15 zł to że wiecie, żadne emocje. No ale tutaj zrobić naklejkę za stówę, jeśli by się udało, no to faktycznie wędrujemy w stronę tej kosy. Więc dobra, mamy pierwsze. I co tutaj się dzieje? Niestety naklejki nie ma. Pamiętajcie, to już naprawdę nas więcej kosztuje. Jeśli to nam nie wyjdzie te 15%, no to mamy naprawdę problem z tymi skrzyneczkami, które stworzyłem, więc otwieram kolejną skrzynię, proszę, dajesz G4Skins. Nie no, wiecie co w sumie? Ja bym zrobił to w inny sposób, bo to jest tak naprawdę ostatnia szansa, więc zmaksujmy potencjał ostatniej szansy. Ostatnia szansa została zmaksymalizowana, więc okej, jest to maksymalne szanse, jakie mogę teraz mieć po prostu na skrzynię pomarańczową, więc otwieramy, trzymajmy kciuki, żeby to była skrzynia pomarańczowa, więc pojaw się żółta naklejeczko w tym momencie, niestety nie. Jest to Deagle, czyli skin problematyczny, który niestety zniszczył nam wszystko. Ja myślę, że tutaj głównym czynnikiem, który zaważył o tym, że nam się nie udało, była właśnie ta bitwa, gdzie mieliśmy remis, no i niestety zgarnął po prostu wszystko przeciwnik. Ogólnie na G4Skinsie macie nowy evencik, więc można sobie obczaić, dostajecie piłeczki za otwieranie tych skrzyneczek. Doładować możecie klikając tutaj, klikając i wpisując wowka ty. Przy doładowaniach dostajecie dodatkowo też piłeczki. Mój kod dodaje 5% więcej, więc najlepszy kodzik polecam używać, jeśli ktoś chce, no nie? Przypominam. Oczywiście od 18 lat, więc tak. Tutaj evencik, tryby mamy, słuchajcie, czy nie mamy trybów? Nie mamy trybów tutaj. Dobra, przepraszam bardzo za moją ślepotę. Naciskamy sobie tutaj. Więc tak, tutaj mamy pojemniczki. Zobaczmy, co jest z pojemniczków. Za 500 piłeczek. Uuu, digielek, czekajcie. Naklejeczka. Ej, nawet ciekawie, no nie? Tych skrzyneczek. Dobra, myślę, że wygląda to spoko. Generator. O, dobra, to wygląda pięknie. Zobaczmy, co się wydarzy. Dajemy 500 również. Generuj. Słuchajcie, piłka leci do bramki. No i wypada CZ-ka. Więc fajnie, fajnie. Podoba mi się animacja mega. A macie też ranking, w którym możecie zająć miejsce. No i dostać fajnego skinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie, siema i cześć.
Tutaj Wowka z przyszłości do Was przemawia. Ranking został zmodyfikowany aktualnie, więc działa w ten sposób, że wpłacacie sobie walutę aktualnie po prostu. Nie wiem, czy mogę 210, mogę. No i w ten sposób zajmujecie miejsce w rankingu, tu macie wyświetlone miejsce. No i tutaj jest moment, w którym restartuje się ranking, restartuje się on co 7 dni, więc działa to aktualnie w ten sposób. No i co, ode mnie to tyle. Dzięki, na razie, siema i cześć.